To jest program Się Zobaczy, na kanale Się Zobaczy. Kłaniamy się nisko i witamy. Piotr Gociek.
Łukasz Adamski.
Dziś specjalne wydanie polecajek aktualnościowych nie będzie. Właściwie cały ten program to będą takie wielkie wspominajki, polecajki.
Tak, tak.
Widzimy się w uroczystość Wszystkich Świętych i w tym dniu chcielibyśmy nie o Halloween, nie o najlepszych horrorach miesiąca ani roku, tylko chcieliśmy o tych, którzy ze świata filmu, ze świata kina odeszli w mijającym roku trochę opowiedzieć.
Musiałem moją pasję utemperować, jednak o horrorach nie będziemy rozmawiać.
Nie będziemy. Tu jeden z tych, których żegnamy, David Lynch na mojej koszulce, jego filmy też przede mną stoją w edycjach Blu-ray.
Gociek zabronił.
Powiem ci, drogi Łukaszu, że jak przejrzałem tę listę pożegnań, no to byłem w szoku, jak jest długo, jakie potężne nazwiska mieliśmy, a szczegóły przedstawimy Państwu za chwilę.
Tak, tak.
Wielcy, którzy byli bardzo znani, wielcy, którzy byli trochę zapomniani, też myślę parę nazwisk, które gdzieś uszło uwadze, szczególnie tych, którzy nie są takimi pożeraczami wszystkich informacji kinowych, bo przyznam szczerze i wstydzę się, że na przykład mnie umknęło to, że gdzieś po drodze pożegnaliśmy na przykład Jadwigę Jankowską-Cieślak, znakomitą aktorkę.
Mhm. Mhm.
Umknęło mi gdzieś, że w tym roku odszedł Robert Benton, reżyser Sprawy Kramerów, ale też wielu innych znakomitych filmów i świetny scenarzysta.
Mhm.
No oczywiście zawsze uwaga koncentruje się na tych największych, na tych najbardziej pamiętanych. Też o nich będziemy mówić. No szczególnie, że ostatnie tygodnie, no to była taka Czarna seria, w której mieliśmy i Roberta Redforda, i Diane Keaton, prawda? Trzeba, to są te najświeższe pożegnania, które za nami.
Tak. Tak, no David Lynch, my poświęciliśmy mu oddzielny program i też tutaj odsyłamy, on akurat jest na otwartej konserwie, także można tam na YouTubie odszukać. Gene Hackman również oddzielny program, więc pewnie nie będziemy tutaj się rozwodzić nad tymi wielkimi filmowcami.
To prawda.
No ale Diane Keaton, możemy się tutaj zatrzymać przy Diane Keaton i przy Robercie Redfordzie.
Mhm.
Diane Keaton, no właśnie, dla ciebie Diane Keaton to jest jaka rola? To znaczy, jaka rola to jest ta, która jest w sercu?
Dla mnie, słuchaj, to jest niesamowite, bo dla mnie Diane Keaton to jest przede wszystkim Woody Allen, bo ja zdążyłem zobaczyć ją w filmach Woody Allena, zanim zdążyłem ją zobaczyć w Ojcu Chrzestnym.
<laughs> To tak samo.
Taka była, wiesz, taka była kolejność u mnie po prostu, wiesz, oglądania.
Nie wypominamy wieku, panie Gociek.
Bo po prostu jak ja zacząłem chodzić do kina, także do kin studyjnych jeszcze w PRL-u, no to Ojciec Chrzestny to już dawno, dawno temu w kinach pokazywany nie był, więc trzeba było czekać na jakąś powtórkę telewizyjną. Ale ja tak naprawdę to mogłem na spokojnie ten film dopiero obejrzeć gdzieś, pamiętam, z kaset VHS. Natomiast na niektóre filmy Woody'ego Allena na jakichś przeglądach, wiesz, w kinach studyjnych się załapałem, więc oczywiście Annie Hall, wiesz, oczywiście Manhattan to były rzeczy, które były moim przywitaniem z Diane Keaton.
No, moja ukochana, znaczy oczywiście no, moja ulubiona rola Diane Keaton i kiedyś się dowiedziałem, że zmarła, no to w mediach społecznościowych właśnie filmik umieściłem z Annie Hall, jej oscarowa rola.
I
Ona dostała jednego Oscara.
Natomiast dlaczego Ojciec Chrzestny? No bo Kay ukochana Ala Pacino w Ojcu Chrzestnym to właśnie Diane Keaton.
Tak. I teraz wiesz, jeżeli miałbym wybrać jedną scenę, która pokazuje, jak wybitną aktorką była Diane Keaton, to jest ta scena z końcówki drugiego, jedna z ostatnich scen Ojca Chrzestnego 2, kiedy Michael Corleone zamyka drzwi przed Kay.
Mhm.
Ona przychodzi, tak naprawdę chce się z nim pojednać i cała scena jest rozegrana w milczeniu. To jest już ten Michael Corleone, który jest potworem. To jest ten Michael Corleone, który zabija swojego brata zaraz potem i zamyka przed nią drzwi i oboje milczą. Al Pacino milczy, ona milczy i tyle emocji, ile tam jest. No to jest majstersztyk aktorstwa. Nie wiem, dlaczego ona nigdy nie była nominowana do Oscara za Ojca Chrzestnego. To jest dziwne.
Mhm.
Dostała Oscara, jak się już rzekło, za Annie Hall. Ja bardzo, jeżeli chodzi o Woody'ego Allena, lubię jej rolę w Miłość i Śmierć.
O, znakomite, znakomite, to prawda.
To jest cudowna parodia Tołstoja i parodia tych wszystkich rosyjskiej literatury.
Mhm, mhm.
Także no tak, wielka aktorka.
Ja byłem zawsze, znaczy nie zawsze, wróć. Ja byłem mocno zdziwiony, jak sobie bardzo uważnie przejrzałem filmografię Diane Keaton i odkryłem, że tak rzadko jej się zdarzały role dramatyczne, a my wiemy, jak ona dobrą aktorką dramatyczną jest, bo to nie tylko Ojciec Chrzestny, to jest też taki film Shot the Moon, nie pamiętam tytułu polskiego, Alana Parkera, taki dramat obyczajowy.
Ją pożarły w pewnym momencie, szczególnie w późnym okresie życia, komedie romantyczne różnej klasy, lepsze i gorsze.
Ale za lepiej późno niż później miała nominację do Oscara.
Tak. I było tych ról bardzo, bardzo dużo, co zresztą niespecjalnie jest szokujące, bo pierwszy film kinowy, w którym ona występowała, to też była komedia romantyczna. Diane Keaton, która napisała też bardzo ciekawą swoją autobiografię. Ta autobiografia ukazała się po polsku w odróżnieniu od trzech innych książek, których nie znamy. Jedna z tych książek zresztą bardzo poruszająca o jej relacji z bratem, który miał kłopoty ze zdrowiem psychicznym. Otóż w tej swojej autobiografii napisała o tym, że jako bardzo młoda aktorka była niesłychanie niepewna. Uważała, że jest brzydka, że nie ma talentu i Woody Allen ją uspokajał i mówił do niej tak: You are funny and funny is money. Więc nie martw się, dasz sobie radę, przebijesz się, jedź dalej na te próby, na te castingi, wiesz, nie poddawaj się. No nie poddawała się i wyszła z tego niesamowita, wspaniała kariera i taki rodzaj charyzmy, której się w Hollywood nie spotykało, bo to jest tak, że nie wszystkie filmy, w których występowała Diane Keaton, są dobre, natomiast z reguły Diane Keaton jest w nich zawsze bardzo dobra. To jest ciekawe.
No tak, zobacz, ona przecież fantastyczny drugi plan stworzyła w Młodym Papieżu Paolo Sorrentino. Grała tą taką no, najważniejszą kobietę w życiu Piusa XIII, czyli Leny Belardo. Lenego. Tak, no Diane Keaton miała, znaczy ty mówisz, że ona zawsze no, właśnie uważała, że nie jest atrakcyjna, tak? No zobacz, że druga osoba,
Nawet trafiła kiedyś na listę 50 najbrzydszych gwiazd Hollywood, pamiętam.
co jest też bardzo dziwne, bo ona była bardzo seksowną kobietą.
Tak. Mhm.
Ona miała bardzo taką specyficzną urodę, ale zobacz, przecież w Annie Hall ona tym seksapilem też zarażała i skradła serce samego Michaela Corleone. Natomiast zobacz, jeżeli jesteśmy przy urodzie, no to możemy tak bardzo gładko przejść do Roberta Redforda, który z kolei całe życie zmagał się z tym, że był pięknym mężczyzną. I Robert Redford miał jedną nominację do Oscara aktorską za Żądło. Dostał Oscara dopiero za reżyserię Zwykłych Ludzi, Ordinary People. I Robert Redford, mam takie wrażenie, że całą karierę próbował udowodnić, że nie jest tylko przystojnym, pięknym mężczyzną, tylko że jest po prostu świetnym aktorem. I to jest właśnie ciekawe, że dwie strony tego samego medalu, nie? Że oboje przeszli do legendy, stali się absolutnymi ikonami hollywoodzkiego kina, a jednocześnie walczyli też z tym swoim wizerunkiem. No, Redford tworzył w latach 70. bardzo wyraziste role w tych wszystkich filmach buntowniczych, Wszyscy ludzie prezydenta, tak?
Butch Cassidy i Sundance Kid przede wszystkim.
Pakuli.
No wiesz, no Żądło oczywiście to był chyba ten największy komercyjny przebój, ale to jest też facet, który się potrafił wynaleźć na nowo i wynalazł się bardzo skutecznie, bo on się tak, jak zabrał się za karierę reżyserską, to zauważ, że też zaczął robić filmy, za które się sypały nagrody.
No, Quiz Show.
Zwykli ludzie, Fasolowa wojna, Quiz Show, mój ukochany film, w ogóle uważam, że to jest jeden z najlepszych filmów lat 90., mocno dzisiaj zapomniany, niedoceniany.
Później było gorzej. Przez ostatnie dekady on za często trochę wsiąkał w takie projekty filmów, które były z punktu widzenia amerykańskiego liberała, a on był takim staromodnym amerykańskim liberałem, niesłychanie poprawne politycznie, a prawdy politycznej to niewiele w nich jakoś było.
Ale staromodnym.
Natomiast w odróżnieniu od rozmaitych tak zwanych innych zaangażowanych gwiazd Hollywood, on nigdy nie uważał, że jego rolą jest jeżdżenie na jakieś partyjne spędy i przemawianie. Jak miał jakieś rzeczy do załatwienia, a on był działaczem takim, nie wiem, jak to w polskim języku oddawać, environmentalist, prawda? Czyli ochrona przyrody, krajobrazu, ale taka w takim, można powiedzieć, konserwatywnym stylu, bo on walczył o to trochę jak w Yellowstone Dutton, prawda?
No właśnie. Tak.
Który mówi, nie możemy wpuszczać na naszą piękną ziemię, którą dał nam Bóg, nie możemy wpuszczać rurociągów, nie możemy zabudować tego wszystkiego hotelami. On o to walczył i teraz różnica polegała na tym, że zamiast pyszczyć na konwencjach demokratów, to co robił? Zabierał się do roboty, wydawał pieniądze na prawników, składał projekty rozmaite na piśmie, jeździł z nimi do kongresu, występował na przesłuchaniach w kongresie, argumentował, doprowadzał do tego, że things were done po prostu.
I właśnie no, dobrego określenia użyłeś, old fashioned, staromodny liberał, bo on szanował też zdanie odrębne i
Znaczy tych, z którymi się nie zgadzał, nigdy ich nie lżył, nigdy ich nie wyzywał.
dokładnie tak. I zauważ, że on wyreżyserował też taki film bardzo zapomniany dzisiaj, Reguła Milczenia, gdzie opowiadał o ekstremizmie i terroryzmie lewicowym. To znaczy on też potrafił dotykać tematów, które były niewygodne dla jego bańki, jak to dzisiaj się mówi, politycznej. I no jednocześnie był to też filmowiec, który bardzo dbał o kino niezależne. Festiwal Sundance bierze się od oczywiście Sundance Kida. Ale gdyby nie Robert Redford, to możliwe, że nie byłoby kariery Stevena Soderbergha, Quentina Tarantino i tych, którzy na festiwalu Sundance pokazywali swoje filmy. To on dbał o to.
No był, tak, jeśli chodzi o stworzenie tego całego segmentu kina niezależnego, czy wsparcie w Stanach, to jest, jego rola jest absolutnie nie do przecenienia.
I zobacz, aktor, który w latach 70. zrobił tak wiele ważnych filmów, no oprócz no, Trzy dni Kondora, Wszyscy ludzie prezydenta, no, filmy, o których już tutaj Wielki Gatsby, oczywiście Żądło, no to taki bardziej popularny, Tacy byliśmy, Jeremiah Johnson. Ostatnim filmem oficjalnie, to ja sprawdzam w jego filmografii, to jest Avengers Koniec gry. To jest ostatnia rola Roberta Redforda w 2019 roku. On jeszcze zrobił główną rolę, zagrał w Gentleman z rewolwerem, taki bardzo uroczy
Sissy Spacek, bardzo fajne pożegnanie z ekranem, tak.
łotrzykowskie kino, tak, takie pożegnanie.
Takie trochę, tak, w takim staromodnym stylu amerykańskich opowieści o dobrych włamywaczach i tam też romans u kresu życia i też taki film o godności trochę właśnie o tym, żeby być sobą do samego końca. Bardzo ciekawy to był, tak chwaliłem, pamiętam ten film. Patrzę sobie właśnie, wiesz, tak po przedstawicielach tej starej gwardii, którą żeśmy pożegnali. Robert Benton, dla mnie to jest takie bardzo ciekawe nazwisko. No to jest facet, który napisał scenariusze, wiesz, do Bonnie i Clyde, do Ostatniego seansu, do Sprawy Kramerów, który, Naiwniaka, pamiętasz, rewelacyjny, z Paulem Newmanem, rewelacyjny film, dokładnie.
Z Paulem Newmanem, przyjaciel zresztą Roberta Redforda.
Reżyserował właśnie Sprawę Kramerów czy wspomnianego Naiwniaka. Ja pamiętam, jak byłem zachwycony faktem, że znalazł czas na zrobienie takiego filmu neo-noir, 98 rok, to się Twilight nazywało, u nas to było pokazywane jako Półmrok i chyba kiedyś na kasetach VHS jako Zmierzch się ukazało, czy coś. Tam grał Paul Newman, tam grała Susan Sarandon, tam grała młodziutka Reese Witherspoon, wiesz, i grał też Gene Hackman, do którego za chwilę przejdziemy.
Półmrok, półmrok. Tak.
I ten film był absolutnie uroczy. To jest taki jeden z moich ukochanych. Drobniutki film, wiesz, bardzo, bardzo szczątkowa fabuła, hołd dla kina noir. Było to wszystko po prostu perfekcyjnie nakręcone.
Zdobywca 3 Oscarów.
Tak. A o Robercie Bentonie mało kto dzisiaj pamięta.
Tak.
Ja nawet nie pamiętam, czy w jakiejś polskiej prasie były jakieś pożegnania jego, wiesz, kiedy odszedł.
Dwa Oscary za sprawę Kramerów, ale też za Miejsce w sercu Oscar za scenariusz. To był świetny scenarzysta. I tak, jeden z tych takich właśnie reżyserów, o których się zapomniało, a który stworzył bardzo wiele no, ważnych filmów i takich filmów, które nie kojarzymy z tego, że są robione przez tego samego gościa, bo też potrafił w różnych gatunkach się odnaleźć. No, Gene Hackman też oddzielny odcinek mu poświęciliśmy. Pewnie będziemy odsyłać.
Tak, ale postać absolutnie niezwykła, przerażające okoliczności śmierci, już nie będziemy w to wchodzić.
Tak.
Ktoś zainteresowany może sobie w internecie doczytać, ale też taki człowiek, który początkowo marzył o zupełnie innej karierze i też taki facet, który trafił do kina z dużą wiedzą na temat tego, jak wygląda prawdziwe życie i on tą surowość wniósł z sobą do kina. To był taki jeden z bardzo nielicznych, bardzo wiarygodnych gości. Znaczy patrzyłeś na niego na ekranie i wiedziałeś, że to nie jest aktor, tylko to jest wiarygodny <laughs> facet. Niezależnie od tego, czy go oglądałeś u Coppoli w rozmowie. Absolutnie genialna, genialna kreacja.
No jego największa rola chyba, nie?
Chyba tak, chyba tak. Czy we francuskim Łączniku, jak się na niego patrzyło, tak.
Oscar pierwszy.
Wiele, wiele innych.
Bez przebaczenia Oscar drugi.
Tak. Po prostu no, to był facet, na którego kiedy patrzyłeś, to mówiłeś sobie, ja mu wierzę, nie? Wierzę w to, co on pokazuje.
Tak. No i wiesz, no tak jak wiesz, ja się nie będę nad nim tutaj rozwodził, też mówię, odsyłam, bo tam naprawdę taki no, bite 40 minut rozmawiamy o Hackmanie, ale wiesz, mnie też bardzo zasmuciła, znaczy śmierć każdego z tych filmowców mnie zasmuciła, ale bardzo mnie zasmuciła też śmierć Vala Kilmera, wiesz, bo Val Kilmer to był jeden z tych aktorów, który bardzo mocno wpłynął na mój gust filmowy przez kilka swoich kreacji na początku lat 90.
No bo on trafił chyba w ten moment, kiedy ty najbardziej chłonąłeś kino, ta jego gwiazda rozbłysła, jak ty byłeś jeszcze dzieciakiem.
Tak, to był ten The Doors, wiesz.
The Doors to był pewnie ten...
Willow, wiesz, to był Willow. To jest właśnie ciekawe.
O, Willow tak, Willow tak.
To był właśnie Willow, nie? To był właśnie Willow. Ja pierwszy raz go poznałem w filmie Willow To był taki film na kasetach VHS, pierwsze fantasy, wiesz, ja nigdy nie wszedłem aż tak mocno w fantasy.
No ale jakie znakomite. Nie dość, że jeden z pierwszych dużych filmów fantasy, to jeszcze naprawdę dobry film fantasy, dodajmy.
Tak. Rona Howarda, natomiast wiesz, on w The Doors pokazał, że
A wymyślony przez George'a Lucasa, to był w ogóle wymarzony projekt George'a Lucasa.
tak. On, wiesz, on pokazał w The Doors, jak też aktorem jest, był wybitnym, jak to jest, wiesz, w The Doors to była jedna też z tych ról, podobnie jak u Joaquina Phoenixa, tak, w Spacerze po linie, gdzie aktor lepiej śpiewa niż postać, którą odgrywa, tak jak Timothée Chalamet był lepszy niż Bob Dylan. Trudno było rozpoznać, jaki był głos, który to był głos Jima Morrisona, który był Vala Kilmera.
A ja dopiero po latach sobie przypomniałem, jak już Val Kilmer był wielką gwiazdą, że ja skądś znam tego gościa. I przypomniałem sobie, jak w latach 80. krążyły na kasetach rozmaite filmy, których nie można było obejrzeć w kinach PRL-owskich. I między innymi komedia Top Secret, w której on gra właśnie wokalistę zespołu, tam nie pamiętam, rockabilly czy wczesnorockowego, który trafia w intrygę szpiegowską z nerdowcami. To jest ten humor tria Zaz, Zucker, Abrams, Zucker. Kapitalna komedia. Ona nie jest aż tak dobra jak te ich późniejsze najlepsze filmy, ale ja pamiętam, śmiałem się do rozpuku i mówię, tak, to przecież to był ten facet, to był młodziutki Val Kilmer, a z drugiej strony, jako wiesz, wielki fan westernów, to oglądałem się właśnie tych różnych wersji opowieści o strzelaninie w Koralu OK mnóstwo.
No Doc Holliday.
I to jest najlepszy Doc Holliday, jakiego w życiu widziałem po prostu.
To jest zdecydowanie najlepszy. Pamiętasz, dwa filmy powstały i zaraz pewnie przejdziemy tutaj do
No. Jeden to był Tombstone, a drugi to był Wyatt Earp, tak, z Kevinem Costnerem.
Wyatt Earp no i z Michaelem Madsenem, który też zmarł w tym roku i Michael Madsen odrzucił, ale to zaraz będziemy przy Michaelu Madsenie, zaraz to powiem. Natomiast początek lat 90., Val Kilmer, no on później, Val Kilmer w pewnym momencie no tą karierę sobie zupełnie rozmienił na drobne. Grał w bardzo wielu chłamowatych, no gównianych po prostu filmach.
No wiesz co, no po świętym tak naprawdę ten zjazd się zaczął.
Poświętym. Natomiast wiesz, czy Top Gun, gdzie był Icemanem, zresztą wzruszająca ostatnia rola Vala Kilmera to jest właśnie w Top Gun, tak?
Powrót w Mavericku, tak, Top Gun Maverick.
Gdzie Iceman też umiera, nie? Ale wiesz, prawdziwy romans, gdzie zagrał Elvisa, taki Quentin Tarantino przez Tony'ego Scotta ekranizowany, jedyny scenariusz Tarantino, którego on nie zrealizował. Teraz przecież będzie spin-off, o tutaj mam koszulkę Pewnego razu w Hollywood, będzie przecież spin-off o kaskaderze, był naszym ukochanym, tak, zresztą David Fincher go reżyseruje. Natomiast wiesz, oczywiście Doc Holliday, no ale też był Batmanem.
Był Batmanem.
W nie najgorszym Batmanie, nie tak złym jak ten z George'em Clooneyem.
No, a też nie najlepszym.
No i oczywiście Gorączka. Ale zobacz, Wyatt Earp to był ten film, w którym Michael Madsen przyjął rolę i przez to odrzucił rolę w Pulp Fiction, bo Michael Madsen grał Vica Vegę, czyli brata Vincenta Vegi. Vincent Vega, John Travolta, Vic Vega, jego brat. Kiedyś zresztą Tarantino miał podobny pomysł na film Vega Brothers o dwóch braciach Vega. Patryk Vega zmienił nazwisko na cześć <laughs> właśnie Vica Vegi.
Zdarza się, zdarza.
I zobacz, to był wielki błąd moim zdaniem, znaczy to było <laughs> inaczej.
Bardzo dobrze dla kina się stało, że Vincenta Vega zagrał jednak John Travolta, natomiast to Michael Madsen odrzucił tą rolę i to jedna z tych ról, których się nie odrzuca, bo Wyatt Earp to nie jest aż tak wielki western.
Taki zapomniany film, pamiętam, Duch i Mrok, taki hemingwayowski z ducha, w którym Val Kilmer się pojawiał, też rok 96. Pamiętam, że to mi się podobało. Doors uwielbiam. Wiem, że fani The Doors są bardzo podzieleni w kwestii oceny tego filmu i kreacji Vala Kilmera. Ja uważam, że to był bardzo, bardzo dobry film. Fakt, że jakiś film jest bardzo dobry, możesz ocenić po tym, czy na przykład bywa pastiszowany i parodiowany, a jak sobie przypomnisz Świat Wayne'a, to <laughs> nagle rozumiesz, że to musiał być bardzo ważny i bardzo dobry film.
Tak, tak. Znaczy wiesz co, jak patrzymy na te różne biografie muzyczne szczególnie, no to jednak widzimy, że po latach, że Oliver Stone miał pomysł, żeby pokazać, kim był Jim Morrison, tak, że
Jest piękny film dokumentalny o Kilmerze, Val, poprosi tytuł, tam są niesamowite archiwalne zdjęcia, niesamowita jest to historia, warto tego poszukać.
piękny, piękny.
Natomiast on też napisał wspaniałą książkę. Ja nie wiem, czy ona się po polsku ukazała, chyba, no, w oryginale też ją czytałem i to jest rewelacyjna opowieść, bo to jest też już pisane no, po tych jego, czy właściwie w trakcie tych jego nie ciężkich problemów zdrowotnych i on, no to jest przykład tego, że jednak przewartościował bardzo wiele rzeczy w swoim życiu i bardzo szczerze w tej książce opowiadał o rzeczach złych, które zrobił i o tym, co go wyprowadziło na prostą.
Ja jej słuchałem w oryginale. Tak, tak, on raka miał.
Znaczy w tym przypadku powiedzenie, oczywiście nikomu cierpienia nie życzymy, ale w tym wypadku to oklepane powiedzenie, które bardzo często jest nieprawdziwe, o uszlachetniającym cierpieniu, to myślę, że możemy na to zwrócić uwagę, więc tak.
Mhm. Wiesz, no to też, no, oczywiście Michael Madsen to nie była może ta sama liga aktorska co Val Kilmer, natomiast on też stworzył wiele ról no, ikonicznych no, u Quentina Tarantino. Oczywiście nie tylko Wściekłe Psy, ale też Kill Bill. Ja bardzo lubię go za oba Kill Bille. Pewnego razu w Hollywood też małą rolę tam zagrał. No to jest też tragiczna historia Hollywood. No alkoholik, syna stracił, popełnił samobójstwo, on też się załamał w pewnym momencie. Także trochę jak z Valem Kilmerem, to jest jeden z tych wielkich upadków aktora, który mógł dużo więcej osiągnąć niż osiągnął.
Bez wątpienia tak było. Ja myślę, że może zaprośmy naszych widzów, żeby też w komentarzach wpisywali, wiesz, myśmy pewnie wszystkich postaci nie odnotowali.
Mhm. Claudia Cardinale.
Tak, zaraz będziemy mówili dalej, ale wpisujcie, zapraszam Państwa do wpisywania w komentarzach nazwisk, o których trzeba pamiętać, tych, których żegnamy w tym mijającym roku, może tytuły filmów, za które szczególnie ich cenicie. Będziemy oczywiście odpowiadać na te komentarze. Wiesz co, ja też...
Do Davida Lyncha odsyłamy też na nasz oddzielny, tak, program.
Tak, do programu o Davidzie Lynchu odsyłamy. Ja bym chciał zajrzeć też do świata Shoguna, bo dla mnie Shogun to jest Richard Chamberlain, którego też straciliśmy w tych takich ciernistych krzewów.
Mhm. No i Ptaki ciernistych krzewów.
No i ten Anjin San, ten wysoki, postawny, Pięknie przystojny, brodaty Anjin San to była jedna z figur mojej młodości.
Mhm.
Pamiętam, że jak ten serial był pokazywany po raz pierwszy w PRL-u, no to ulice pustoszały wtedy, kiedy kolejne odcinki były pokazywane, więc to było coś zupełnie, zupełnie niesamowitego.
Mhm. Tak. Z dzieciństwa pamiętam to, no.
A tak jeszcze patrząc po zupełnie przegapionych z kolei, a legendarnych postaciach, bo czasem nie musisz być bardzo wielkim aktorem, ale wystarczy, że zagrałeś postać, nie wiem, na przykład w serialu Zdrówko, albo w Przyjaciołach, albo gdzieś tam, żeby się zapisać na wieki w historii filmu i telewizji.
Mhm. Tak. Mhm.
No to przecież jakże było mi smutno, kiedy doczytałem, przeglądając informacje, że Loretta Swit też odeszła w tym roku. Kto to jest? Państwo pamiętacie serial MASH? Na pewno pamiętacie. Alana Aldę, Sokole Oko i tak dalej. Na pewno pamiętacie te przeboje z komendantem Houlihanem i jego piękną żoną, ową blondynką, która miała ksywę Gorące Wargi, major Margaret Gorące Wargi Houlihan, właśnie w Maszu. No to jest jedna z tych kreacji, które się po prostu pamięta do końca życia. Jak się nawet parę odcinków tylko tego serialu obejrzało, ją też w tym roku straciliśmy.
No tak, Claudia Cardinale, no wielka diwa włoskiego kina, Sergio Leone, Federico Fellini, oczywiście Visconti, czyli Lampart.
Jedna z ukochanych aktorek mojej babci i mojej mamy. Jak byłem mały, to jest taki jeszcze PRL, lata 70., była moda na takie lusterka maleńkie, które w kioskach ruchu można było kupić.
Mm, mm,
To było lusterko z gwiazdą. Po jednej stronie było lusterko, po drugiej stronie było zdjęcie gwiazdy.
mm, mm, mm,
I tam właśnie Sofia Loren, Claudia Cardinale, Brigitte Bardot, wiesz, i tak dalej.
mm. Te Włochy, tak. Tak.
<laughs> No.
Tak, no więc zawsze ta lista się wydłuża i to jest też dla nas, dla no, ludzi, którzy się wychowali na wielkim kinie, to będzie, każdy kolejny rok będzie coraz smutniejszy, bo ci wielcy będą odchodzić, ci najwięksi. No teraz tak jak.
No, można cynicznie powiedzieć, że potem będzie mniej smutny, bo jak wszyscy wielcy umrą, to będą umierali już tylko ci średni.
<laughs> To tak. <laughs>
Ale zostawmy czarny humor na boku. Słuchaj, Terence Stamp przecież też, no niesamowita postać.
Tak.
To jest człowiek, który przez kilka dekad był twarzą, tak, Stevena Soderbergha, genialna rola.
Angol. Angol, tak.
Przez kilka ładnych dekad był twarzą brytyjskiego kina. Człowiek, który był cudownie piękny w tym, jak był brzydki, ale kiedyś był po prostu piękny, <laughs> prawda?
Mhm. Tak, no ja pamiętam, on ostatnią taką rolę zagrał w jednym z moich ulubionych, takich bardzo, bardzo czarnych, trochę też komedii, horrorów, Ostatniej nocy w Soho. Pamiętasz, omawialiśmy jeszcze w radiu ten film.
Mhm. Tak.
Także on tam jest przedstawiany na Filmwebie jako srebrnowłosy dżentelmen. Także on był takim srebrnowłosym dżentelmenem, Terence Stamp.
Tak, to prawda, ale ta rola u Soderbergha Absolutnie genialna. Pamiętam, że jak chyba w Wenecji na festiwalu czy w Cannes oglądałem ten film, to wyszedłem po prostu zupełnie, zupełnie oszołomiony.
Mhm.
I też facet, który się nie bał bardzo czasem dziwacznych, rozmaitych wyzwań, bo wiesz, to jak się patrzy na tą jego długą, długą filmografię, no to bardzo, bardzo różne tam są klimaty.
Tak, tak. Ja myślę, że też warto jednak na nasze podwórko przejść i wspomnieć też panią Ewę Dałkowską, wybitna, wybitna aktorka, która też nie bała się mówić swoim głosem.
O tak, tak.
I zobacz, to była jedna z tych, mówię w takich sprawach społeczno, też politycznych, zobacz, że to była jedna z tych wielkich aktorek, która mimo tego, że bardzo mocno się zdeklarowała politycznie w pewnym momencie, to nie została skancelowana. To znaczy ona grała do końca u największych, nie?
Tak. Mhm, tak było.
Znaczy w takich bardzo mainstreamowych filmach do końca.
Mhm. Ale wiesz co, to skoro patrzymy sobie od tej strony, to jeszcze zauważmy, i tu wyjdziemy poza świat reżyserów i aktorów, straciliśmy też, moim zdaniem, jednego z najważniejszego krytyków ostatniego pół wieku, i to zarówno literackiego, jak i filmowego, bo Andrzej Werner odszedł.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja pamiętam, kiedy czytałem te wydawane w latach 90., szczególnie książki Andrzeja Wernera, nikt inny nie pisał w taki bezkompromisowy sposób o polskim kinie.
Mhm.
Bo polskie kino po 89 roku udawało, że a kiedyś w PRL-u, no to było jak było, wiecie, musieliśmy jakoś tam sobie radzić, no ale zostały arcydzieła, prawda, i tak dalej. A Andrzej Werner miał taki moralny pion, że kiedy pisał i o literaturze, i o filmie, to nie wahał się przypomnieć.
Mhm.
Powiedział, tu było tak, tu żeście się dali zgnoić, tu żeście się sami zgnoili. I trzeba stanąć w prawdzie i o tym wszystkim mówić, wiesz, i o tym wszystkim przypominać.
Mhm. Mhm.
Ja uwielbiam czytać jego eseje i naprawdę gorąco polecam wszystkie książki Andrzeja Wernera, ojca mojego przyjaciela Mateusza Wernera, też zresztą krytyka.
Old school. Mhm.
To jest też postać, którą straciliśmy w tym roku, podobnie jak Marcel Łoziński, legenda polskiego dokumentu.
Marcel Łoziński, no absolutna legenda, tak, absolutna legenda polskiego dokumentu i do dzisiaj filmy Marcela Łozińskiego też robią ogromne wrażenie.
Prawda?
Ja tak miałem okazję, wiesz, obejrzeć jak Marcel Łoziński zmarł, to akurat krótko przed festiwalem WAMA w Olsztynie i na festiwalu właśnie na otwarciu jeden z jego filmów, który pokazywał historię listów papieru. Teraz zapomniałem, przepraszam, tytułu tego filmu, ale to jest jeden z tych też dokumentów krótkich, krótkometrażowych, który też pokazuje, jakie on miał niesamowite oko.
Mhm.
Wiesz co, pewnie i tak nasi tutaj widzowie nam zarzucą, że kogoś pominęliśmy. Mam nadzieję, że nie.
No lista jest długa, ale o wszystkich nie damy rady opowiedzieć, bo tu i James Foley, i Frederick Forsyth oczywiście, bez którego tylu znakomitych filmów nie było, nie byłoby bez jego powieści.
Frederick Forsyth, ty nie powiedziałeś, tak. Barbara Rylska, tak, tak.
Więc Poprawiajcie nas i czy może dopełniajcie nas, gorąco do tego zapraszamy. Zapraszamy do subskrybowania kanału Się Zobaczy. Zapraszamy do subów, do lajków, do szerowania, do korzystania z przycisku, na którym co jest? Wspieram? Wspieram.
Wspieram, tak.
Pod naszymi filmami to bardzo pomoże w rozwoju naszego kanału. No i módlmy się za duszę tych wszystkich, których dzisiaj wspominaliśmy i których w tym roku pożegnaliśmy. Do zobaczenia następnym razem. Piotr Gociek.
Łukasz Adamski.